E, spodziewasz się sukcesu, rozumiem, ale nie, nie mieliście takiego poczucia, że jednak wchodzicie w cholernie trudny gatunek? To, bo to jest troszeczkę tak, nie, nie, nie chcieliście czegoś bezpieczniejszego niż R P G i to w dodatku bez walki?
To znaczy, my, my stanęliśmy wobec pewnego y, faktu i, i, i wiedząc, co się dzieje na rynku R P G-owym, wiedzieliśmy, gdzie jest już taki Red Ocean, że tam będzie no po prostu rzeźnia, bo będzie ten, to znowu poprzeczka jakości, będzie Baldur albo coś przed Baldurem Divinity, które Original Sin dwa, która też
Bo będzie Baldur, no.
Mhm.
już naprawdę jakościowo jest wyżyłowana i, i nie chcieliśmy tam być i szukaliśmy troszkę takiego bardziej kursów w, w bok i takiego swojego Blue Ocean, żeby znaleźć fragment niebieskiego oceanu.
Niszy. Mhm.
I, i, i poszło właśnie, ok, no to pójdźmy na, w te choices and consequences i, i, i rezygnację, rezygnację z walki. To się okazało trudnym zadaniem, no dlatego też no, gamedec de facto powstawał cztery lata.
Mhm.
Liczyliśmy, że uda się w trzy, a jednak przekładaliśmy terminy premiery, co jak się okazuje nie jest takim złym pomysłem niekiedy.
Mhm.
Taki, taki żarcik oczywiście, ale to też jest, oczywiście nie jest gwarantem sukcesu, więc, więc być może w momencie emisji programu będę się łapał za głowę, po co ja to mówiłem. Ale nie, jesteśmy umiarkowanymi, umiarkowanymi optymistami yy, i, i no to też nie jest kropka nad i, bo trzeba pamiętać, że gamedec po premierze po pierwsze będzie miał dwa D L C-ki, bo one są obiecane na Kickstarterze.
Wytniemy.
Po drugie, prawdopodobnie pochylimy się z troską nad, nad konsolami. Switcha już ogłaszaliśmy, więc Switch będzie na pewno, ale jak już się robi Switcha, jak już się robi Switcha,
O, coś dla Radzia.
Jak zastrzyk uszkami.
No, ja to doceniam.
tak, ale jak już się robi Switcha, to pewnie pozostałe konsole też. A później, jeżeli wszystko będzie fajnie y, się składało i to, to, to naprawdę nie będzie jakiś totalny fail, to zrobimy Game of the Year Edition, bo to są gry, które się fajnie na to nadają, że tam jest jeszcze coś dołożone, może będzie jeszcze parę ekstrasów fajnych, których na teraz zabrakło albo czasu, albo pieniędzy.
Mhm. A jeżeli się ten uda, to kontynuacja, rozumiem, tak? Czy nie myślicie o tym jeszcze?
Ale to na pewno nie od razu chyba, bo to tak kontynuację się robi tylko przy...
Znaczy teoretycznie od razu się powinno przechodzić do następnych projektów, to zakładam, że teraz jesteście w D L C-kach.
To następne projekty się dzieją, ale to, to, to tak, to następne projekty się dzieją, bo niektóre już były ogłoszone. Jeden projekt robimy z Image Games, jeden projekt robimy taki, o którym nic nie możemy mówić, ale myślę, że będzie ciekawą niespodzianką, jak już nasz tam master wydawca zdecyduje się to ogłosić. I, i no, coś swojego kolejnego będziemy robić. No, zasada jest taka, tak, tak mówią na mieście, że dwójkę robisz od razu, jeżeli jedynka była super hitem, a jeżeli jest takim po prostu hitem, to raczej lepiej czymś to przepleść, nabrać dystansu i tak, dać ludziom pograć troszkę, tak, tak, dokładnie.
Mhm. Dać ludziom pograć, poznać ten tytuł, pokochać go.
Więc, więc tutaj no, no, na pewno na, najwięcej tematu teraz z optyki będzie na, na temacie tak zwanym rookim, czyli coś, co robimy z Image Games i, i pewnie, pewnie tam będzie teraz dużo pary szło.
Co to będzie, jeżeli możesz zdradzić?
To znaczy, no tu znowu wolałbym, żeby to Image Games ogłaszało, czyli za, zaproście albo Piotra Gnypa, albo, albo yy, jak, który jest tam w zarządzie Image Gamesa, albo ojców założycieli.
Dobrze.